Hej, witam Was bardzo cieplutko i zapraszam na drapanko. Co ja dzisiaj mam? Tadam! Świeżutkie piramidy prosto z Egiptu, proszę. Widzicie? Jakie ładne. Mam je trzy. Troszeczkę tu wydrapałam, żebyśmy tu nie siedzieli. I mam tego triplera. Może się coś uda, co niektórzy fajnie trafiają w nim, ale ja coś nie mam do niego szczęścia. Ale weźmiemy sobie, podrapiemy piramidy. Może się uda pojechać do Egiptu. Zobaczymy. Raz mi się udało. Pierwszym razem mi się nie udało, drugim razem mi się udało. Zobaczymy trzecim razem. Co tu będziemy mieć? Szukamy 19. Mamy. Tak. Tak. Gdzie jest druga? Tu mi się tylko to nie podoba, że są po jednym, czasami po dwie cyfry. I co, ja nie widzę, czy nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, to nie ma. 70 szukamy. Tak. Na 300 to na pewno. A tu mamy 72. Nie mamy. No i dobrze, nie mamy, to nie mamy. 14 szukamy. Gdzieś widziałam, jak drapałam, ale nie wiem, czy to w tej. Dodam, dodam. 14, 4, o jest. 14, o, na 40 funtów. Ciekawe. A tu 14 mamy. Jest. Ale na 1000. No, zobaczymy, co nam tu wpadnie. Czy w ogóle coś wpadnie. 32 szukamy. 52. 33. Tu nie ma, mamy na 300. Proszę. Ale kręci się, kręci i ciekawe, gdzie się wykręci. Mamy 11. Znowu na 300. Coś mi tu przeszkadza. I gdzie jest druga? Oczywiście nie ma. Mogliby dać dwie. Byłoby więcej. O, chytrusy. 43. 44. 42. Gdzie jest 43? O rany.
Nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Uuu, sorry. Bardzo Was przepraszam, nie wyłączyłam telefonu, telefon mi zaczął dzwonić, musiałam się rozłączyć. Szukamy, szukamy, szukaliśmy 43 i w końcu nie wiem, czy znaleźliśmy, nie znaleźliśmy, chyba nie. Dobra, 42. O, jest 43. Tu by mi pasowało 58, a nie 43. A z tej strony 42, 23, chyba nie ma. Nie ma, to się znajdzie. No chodź tu. No coś ty taka uparta. 46 mamy tu, a tak porozrzucane, chyba nic tu nie będzie. A 46 tu mamy 5, 2, 31, 48, no właśnie. I czyli będzie lipa. 22, szukamy 21, jest 22. A czemu nie 58? Teraz będzie mi brakowało do stówy. 8 i 58. I nie dadzą. Tada! 17. Pół piątki mam. 2,50. Proszę. Nie ma nic, kochani. Dobra. Nie ma to nie ma. Może będzie w następnej. Zobaczymy teraz. Szukamy, szukamy. Zaczniemy z tej strony może. 61. Znowu na 300. Co oni mnie tak tutaj podpuszczają na te 300? O, jest 61. Może piątka wpadnie. Może. Teraz 69. Gdzie jest 69? No, 68 jest 69. Znowu za daleko. A tu 62. 69, 69. Tam taram nie ma. Szukamy 38. Mamy 38. A tu, ojej, kurczę, już myślałam tu i tu, że jest. A tu lipa. W końcu 38, bo zaraz na wymazuję tu. Nie ma jeden. Ale ja później tak sprawdzę. 46. Gdzieś było 46, albo mi się wydaje. Jest na 20. A tu 46, 56, 47. Ta-da-da, ta-da-da. 62. Ojej, nie mogło być 60. A tu jest 62. Nie ma.
70. 70, gdzie jest 70? Tu jest 70. A z tej strony jest? Nie ma. No i co? 42. 30 gdzieś było, tu jest. I tu chyba też było 42. Dobrze pamiętam. Skleroza czasem. No i co? Znowu nic nie będzie. 53. 52. 56. Nie ma. A tu 6, 55, 25. No też nie ma. Jak nie ma, musi być gdzieś chociaż jedno. 53. Szukamy, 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 szukamy. 13. Tu nie ma, to może tu jest 53. 52, 56, 51. No nie ma. Ale to niemożliwe. Oj, FK, rusz głową. 52. A my szukamy 3. Jest, no jak wół, tak szukam. No to 66. Ale będzie 12. No i gdzie to 12 jest? Jest tu. Wcale nam tu niepotrzebne. Oj, marnie, marnie. Marnie, dzisiaj marnie. Druga i nie ma nic. Okej. Nie ma to nie ma. Ostatnia szansa. Trzymajcie kciuki. Może coś pomoże. Siódemki szukamy. 6, 2, 17, więc jest siódemka. Później szukamy 41. Tu mamy 40. Mamy 41. A tu też jest 41. Szukamy 69. Znowu na 300. A tu jest 69, tu jest 9. Nie ma. 60. Gdzie jest 60? W tamtej było 60 na górze. 60 jest. 60, a z tej strony będzie, nie będzie. 61. Nie ma. 45. 4, 47. Nie, jest 45. No i znowu będzie pustak. Ja dziękuję.
47. Szukamy 47. 57. Tu nie ma. Jest. Ale sobie wybrałam zdrapki. 74. A tu jest 74. Dun, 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 dun. Jest. I przedostatni 75. Znowu będzie lipa tu. 74. 75. Nie ma. I ostatni 64. Też nic nie będzie. Tu mamy. Oj, przepraszam, bo mi się tu junior dobiera. 64, już się wyspał. No nie, no wiecie co? Trzy zdrapki i nic. Wszędzie tak malutko brakowało. Tu jeden, tu jeden, 17. Nie było. Nie było 17, nie było 57. Było 47, 59, nie było 58, 23 też nie było. Spadniesz. O matko, co on mi tu robi, ten mój mały junior. Idź stąd. Nie przeszkadzaj. Nie ma. Nie ma to nie ma, kochani. Przykro mi trochę. Ale co zrobić? Zobaczymy, co tu. Ale tu pewnie też nic się nie wykoci. Mamy money back, coins, woreczek. I tak. Och, myślałam, że już tu będzie, a tu lipa też nie. No, no. Na pustaka dzisiaj wyszliśmy. Masakra. Czemu tak? Co tu było? Że nie dali dycha razy. No już by się zwróciło, a tak nie ma. Więc tak, kochani, bez żadnego podsumowania, bo nie ma co podsumowywać. 10 funtów poszło sobie do Egiptu na szczyt piramidy. Okej. Przykro, jak byście chcieli mnie pocieszyć, bo będę płakać. Ja żartuję. Jakąś łapeczkę może na pocieszenie. Dziękuję bardzo. Do następnego. Pa.